Słuchajcie, gdzieś tutaj pomiędzy wami jest ukryty skarb.
Autentycznie. Jest taka mała szkatułka, w której jest ukryty skarb. Czas start, szukacie go. Kto znajdzie, wygrywa nagrodę.
Niewielka szkatułka, ale skarb wielki.
Gdzie szukać mam swego skarbu, co moim skarbem jest?
Szukamy skarbu!
Gdzie szukać mam swego skarbu, co moim skarbem jest?
Patrzę, patrzę,
Patrzę, patrzę, nie ma, nie ma, szukam, szukam,
ale szukam,
Ma?
ale nie ma, nie ma, krążę,
Gdzie?
krążę, krążę, nie ma, nie ma, gdzie ten mój skarb ukrył się?
ale jest chłopiec, który odnalazł skarb. Szkatułkę, niepozorną, niepozorną szkatułkę, ale w środku
Mała. Gdzie była, bo się pytali? Przy nóżce. To ta scena może się zaraz...
przyniósł
Puf, może spadnie ta scena. Zobaczymy. Dobra, no to otwieraj, zobaczymy, co jest w środku.
jakaś kartka, jakaś kartka pomarańczowo-żółta.
Zaproszenie, na to zaproszenie.
Zaproszenie.
No chyba sobie żartujesz.
No.
Brawo! Jak masz na imię? Brawo dla Klaskana! Wygrał zaproszenie na mszę świętą.
Słuchajcie, zaproszenie na mszę świętą. Nikt się nie spodziewał. Eucharystia, msza święta jest skarbem.
Święty, święty, święty jest Pan, zastępów Pan. Cała ziemia pełna jest Jego chwały. Cała ziemia jest pełna Jego chwały. Cała ziemia jest pełna
Trzeba mieć doświadczenie. Jak się ma doświadczenie Jezusa, kim On jest, e, że naprawdę, że bez Jezusa życie nie ma sensu, tak naprawdę. E, I gdy te dzieci, im dłużej żyją przy Panu Jezusie, potem jako nastolatkowie, jako ludzie dorośli, mogą w to uwierzyć poprzez swoje doświadczenie i temu się zawierzyć całkowicie.
Dziecko znalazło szkatułkę, odczytało zaproszenie i tam właśnie ta tajemnica wybrzmiała, że Jezus jest skarbem. My przyjmujemy ciało Jezusa, bo On chce nas przemienić. Gdy my karmimy się Jezusem, jesteśmy przemieniani w Jezusa, stajemy się lepsi.
Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Tych słów potwierdzających Jego obecność podczas tej Eucharystii nigdy nie możemy zapominać. On jest z nami, On nas tutaj uprzedził.
Chleba z nieba, Panie Boże, daj i już z nami bądź, nie opuszczaj nas. Chleba z nieba, Panie, daj. Chleba Z nieba, Panie Boże, daj, Ty już z nami bądź, nie opuszczaj nas, chleba z nieba, Panie, daj. Dziś w Kościele nie opuszcza nas, lecz pozostał aż po wieczny czas. Więc z radością zaśpiewajmy Mu, bo uczynił taki wielki cud.
Panie Jezu,
Panie Jezu,
kocham Cię z całego serca
kocham Cię z całego serca
i bardzo dziękuję,
i bardzo dziękuję,
że mogę tutaj być z Tobą.
że mogę tutaj być z Tobą.
Dziękuję także,
Dziękuję także,
że przez całe moje życie
że przez całe moje życie
Ty chcesz być ze mną.
Ty chcesz być ze mną.
Dziękuję Ci za Twoją miłość
Dziękuję Ci za Twoją miłość
i chcę oddać Ci swoją.
i chcę oddać Ci swoją.
Amen.
Amen.
Alleluja, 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 Alleluja. Chwała i cześć, Alleluja, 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 Alleluja. Chwała i cześć.
Bardzo dobrze. Musimy się na arkę przygotować.
Czcimy Jezusa, czcimy Go. Czcimy Jezusa, czcimy Go.
Mam na imię Emilia Kalus, przyjechałam z Olsztyna i dzisiaj i w tym roku przyjęłam Pana Jezusa do serca. Było dla mnie to bardzo ważne wydarzenie, bo czekałam na to całe swoje życie.
Modlę się o zdrowie i szczęście dla mojej rodziny, o pokój na całym świecie.
Ja się modlę o moją całą rodzinę, żeby była zdrowa i szczęśliwa.
Komunia Święta odbyła się piątego czerwca. Teraz miały dzieci piękny biały tydzień. Dzisiaj mamy takie podsumowanie, zakończenie tutaj na Jasnej Górze. Dzieci są, myślę, że bardzo szczęśliwe. Czują się lekko, radosne, uśmiechnięte.
Niewątpliwie trzeba to przez rodziców znaleźć drogę, dlatego że To rodzice najpierw jak powiedzą, że cię kocham, że jesteś kochana, bo jesteś moim skarbem, to ono wtedy dopiero uwierzy, jak się podprowadzi do Pana Jezusa, pod krzyż, czy do jakiegoś obrazu, chociażby serca Pana Jezusa i powiemy, że w Nim się zmieścimy wszyscy, że On nas kocha, On, On za nas oddał swoje życie. I dlatego nie ma naprawdę bliższej drogi, jak poprzez rodzinę i poprzez najbliższych rodziców. A że tutaj poprzez pośrednictwo Matki Bożej też nam najbliżej do Jezusa, no to potwierdzamy tą pielgrzymką i tym kongresem.
Powstał z martwych i On żyje na wieki już. Powstał z martwych, powstał z martwych, więc razem się radujmy, świętując zmartwychwstania ten dzień.
Za tę waszą obecność, za waszą modlitwę bardzo dzisiaj dziękuję i życzę pięknego tutaj przeżycia koncertu, a jak będziecie wracać do domu, to powiedzcie o tym wszystkim, którzy będą was pytać, gdzie byliście i czego doświadczyliście. Byliśmy na Jasnej Górze w domu Matki i powiedziała nam, że Pan Jezus nas kocha i zabieramy Go do siebie. I z serca wam wszystkim błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dzieci! Ej, od razu powiem dodatkowo, że te dzieci, które śpiewały na początku, to nie są te same. Już mamy czternaścioro wnucząt z moją kochaną żoną. Także te czasy szybko lecą, wnuków coraz więcej. No i dzisiaj będziemy broić na, wnu- na wnukowo. Ale najważniejsze, żebyśmy zrobili to, co przed chwilą nasz kochany biskup powiedział. Wracamy do domu i dzielimy się tym, co dostajemy. Ruszamy na cały świat, siać ziarno nadziei, miłości, wiary, czyli utwór Sieje.